Powstańmy.
Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja, alleluja, alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią, wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi, oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi i po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdy to zaszło, dosz, gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. Drodzy w Chrystusie Panu obecni w Kościele na mszy świętej, drodzy obecni przed laptopami, komputerami, kochane dzieci. Cieszę się, że znowu mogę się z wami spotkać. Szczęść Boże, witam wszystkich serdecznie, wszystkich razem i zarazem też każdego z osobna.
Dzisiaj, jak powiedziałem, trwamy w oktawie Świąt Wielkiej Nocy, bo to jest tak, że jest zawsze Niedziela Zmartwychwstania, a oktawa, czyli później osiem dni takiego bezpośredniego e, świętowania tego wydarzenia. Dlatego, jak zauważyliście, ta Ewangelia dzisiaj jest bardzo podobna do wczorajszej, bo cały czas mówimy o tym najważniejszym wydarzeniu, jakie miało miejsce w życiu świata, w życiu człowieka, czyli o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Dlatego tak ktoś może się zastanawiać, co ten ksiądz nam dzisiaj powie. Przecież znowu ta sama Ewangelia. Troszkę się różni, ale to właściwie są takie szczególiki, które mówią o wydarzeniach, które miały miejsce troszkę jeszcze później, kiedy kobiety już właściwie przyszły do, do apostołów, kiedy, kiedy żołnierze poszli do Żydów, kiedy dostali pieniądze, kiedy rozeszła się ta wieść, że Pan Jezus wcale nie zmartwychwstał, tylko że Pana Jezusa wykradli Jego uczniowie. Dzisiaj chcę, żebyśmy się właśnie nad tym zmartwychwstaniem tak zastanowili, bo zobaczcie, wiemy, że Pan Jezus się urodził i wiemy nawet dokładnie, kiedy się urodził. Wiemy, w jakiej miejscowości. Myślę, że każdy z was pamięta, bo przecież urodził się Betlejem. Nie przez przypadek śpiewamy kolędę dzisiaj Betlejem, wesoła nowina. Wiemy, że Pan Jezus miał mamę, wiemy, że, że miał tatę i tego ziemskiego, i tatę w niebie. Wiemy, że chodził, że uczył, że wskrzeszał zmarłych, przyjaciela chociażby Łazarza, że uzdrawiał, uzdrawiał też, też chorych. Wiemy też, kiedy Pan Jezus, Pan Jezus zginął. My wierzymy, że Pan Jezus zmartwychwstał, ale tak patrząc, jakbyśmy tak poczytali takie książki historyczne, to tam nikt nie napisał, że Pan Jezus zmartwychwstał. Właściwie życie człowieka, tak według historii, to się zaczyna, kiedy człowiek się rodzi. My znamy nawet wcześniejsze zdarzenia, bo wiemy, jak to doszło do tego, że, że Pan Jezus na ten świat przyszedł, ale właściwie kończy się na jego śmierci. Był taki filozof francuski, Wolter się nazywał, strasznie wredny człowiek, słuchajcie, szczególnie wredny dla Kościoła, dla biskupów, dla papieży, śmiał się z naszych wierzeń. I jeden z takich ludzi, który opisywał jego dzieje, to się biograf tak fachowo nazywa, opisał taką historię, że przyszła do niego kiedyś taka dama, mówimy dama, bo to taka bogata kobieta, mówi się dystyngowana, czyli taka, która i pięknie się nosi, i pięknie, i pięknie chodzi, i która ma się za taką mądrą, bo jest bogata. I ona właśnie Wolterowi zadała pytanie, czy to nie śmieszne, że ludzie wierzą w zmartwychwstanie Pana Jezusa?
I wielkie zdziwienie było wszystkich, że on nie odpowiedział tak, jak to zawsze odpowiadał. Wszyscy zastanawiali się, dlaczego. Bo ta kobieta była taka, to się mówi, zadufana w sobie, czyli taka zarozumiała. Ona właściwie nie chciała oceny Woltera, tylko żeby jej powiedział, że ona ma rację, że ludzie są głupi, a zarazem, że ona jest mądra. I Wolter odpowiedział tak, że wszyscy się zdziwili, a powiedział tak: kochana pani, przecież to najprostsza sprawa, jaka może być. Skoro Bóg człowieka raz stworzył, co dla niego za problem, żeby stworzyć go ponownie? I wszyscy się zdziwili, że on takie mądre rzeczy powiedział. My żyjemy w takich czasach, kiedy ludzie, nawet tacy mądrzy, wykształceni, bardzo często mylą takie pojęcia wierzyć, a widzieć. Był taki muzyk, który się Cliff Richard nazywał. Taki już zamierzchłych czasów muzyk. No, nawet pan Karol stwierdził, że chyba z zamierzchłych czasów. I ten muzyk właśnie, kiedyś jego pytali o to, dlaczego wierzy. Mówi, dlaczego ty wierzysz? Jesteś znanym artystą, śpiewasz, grasz, przecież tego Boga ani ty go nie widziałeś, nie słyszałeś, nie dotknąłeś go, nie poczułeś. A on mówi, dlatego właśnie wierzę, bo gdybym go widział, gdybym go spotkał, gdybym go dotknął, gdybym go poczuł, wtedy bym wiedział. A ja wierzę, bo nie widziałem. Wczoraj były takie mądre słowa w Ewangelii, że błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Pewnie się zastanawiacie, no ciekawe jak to u mnie z tą wiarą. Ja myślę, słuchajcie, że u nas jest tak trochę, e, e, tak pół na pół. Zawsze mi się historia linoskoczka przypomina. Nie wiem, czy wiecie, to jest linoskoczek. To taki człowiek, który po linie chodzi. Był taki linoskoczek w takim jednym miasteczku i chodził po tej linie, chodził, wszyscy go podziwiali, klaskali. I on się później pytał, czy uwierzycie, że na tę linię przejadę na rowerze? Uwierzymy. I przejechał. Czy uwierzycie, że z zawiązanymi e, oczami przejadę po tej linie na tym rowerze? Wierzymy. Oklaski wielkie, mówi, dobrze, mówi, teraz czekam na ochotnika, który siądzie ze mną na rowerze i pojedzie razem ze mną. Zgłosił się ktoś? Nikt się nie zgłosił. I ja myślę, że to tak jest czasami z tą naszą wiarą, że my wierzymy, ale czasami, czasami coś tak nam jakoś zamiesza, ktoś nam tak w głowie zakręci, że wierzymy, a jednak mamy, mamy wątpliwości. I właśnie po to te, też dzisiejsze święto, żebyśmy sobie to jeszcze raz na to popatrzyli i sobie pomyśleli, że my naprawdę wierzymy w Pana Jezusa. Bo Pan Jezus przyszedł na świat, chodził po świecie, Pan Jezus umarł, Pan Jezus zmartwychwstał po to, abyśmy my mogli kiedyś zmartwychwstać. Bo każdy z nas zmartwychwstanie. I jak mówi Pismo Święte, później przyjdzie Bóg, będzie sądził, jedni będą po prawej, drugi po lewej. W Piśmie Świętym to tak jest napisane nawet ostrze, mówi, że jedni będą wśród owiec, a drudzy będą wśród kozłów.
Bo kozły mają rogi, to nam się z diabłem mają kojarzyć, nie? W której grupie będziemy? To już zupełnie inna historia, zupełnie inna opowieść. Ale ta dzisiejsze święto powinno nam też przypominać w tym, abyśmy się starali, abyśmy trwali, abyśmy prosili Boga o wsparcie, bo z Panem Jezusem naprawdę możemy wszystko, bo dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Dlatego uwierzmy to na nowo i zawsze pamiętajmy, że Pan Jezus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Powstańmy i dobremu Panu przedstawmy nasze prośby.